Witam. E, dzisiaj chwilowa przerwa od owoców. E, może się już wszystkim przejadły, ale to jest owoców naprawdę dużo i będę je nadal jadł. E, chciałbym teraz taki zrobić przerywnik i zjem coś innego. Mam tutaj dzisiaj e, kiszone jajko, tak zwane tysiącletnie jajko i e, mleko, e, z, mleko sojowe. Także zobaczymy, jak to smakuje. Obawiam się trochę tych produktów. E, może mleka nie tak bardzo, ale jajka, ponieważ no, jajko jest czarne, jak widzicie. Brązowe takie i no nie wiem, jak to może smakować. Jedziemy. W środku jest wilgotne oczywiście. Konsystencja taka sobie. Przetnę je, ok? No taki wygląda wewnątrz, jak i na zewnątrz. Dobra, próbuję. Mm. Mm. Dobre jest nawet. Twarde, nawet troszkę chrupiące. Białko jest troszkę chrupiące. Żółtko takie delikatne. Mmm, dobre. O kurczę, dobre to jest. Mmm. Polecam. Może nie wygląda, ale świetnie smakuje. Mmm, super, takie posolone, takie mm, naprawdę przyprawione dobrze. Super sprawa. Dobra, teraz mleko. Mm, mleka się nie obawiam. Nie powinno być jakieś złe. No mleko to mleko, nie? Nie pokażę koloru, ale no białe jest, no jak ma być inaczej. Dobra, piję. Dziwnie smak, dziwnie pachnie. No dobra. U. E. Niedobre. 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 Jak to smakuje? Ani to słodkie, ani to kwaśne, ani to... Taka luja. Nie wiem, woda z czymś. Ble. Nie będę tego pił. Ble. Ble. Muszę jeszcze myć zęby. E, dobra. E, jajko dobre, mleko niedobre. E, następnym razem może jakieś owoce, a może znowu coś innego z takich innych jedzeń. Dobra, do zobaczenia. Nie kupujcie mleka sojowego. Ble.